Czas na wielkie otwarcie sezonu rowerowego na tym kanale. Ponieważ jestem kryptocyklistą, to uznałem, że trzeba trochę kontentu rowerowego stworzyć. Celem mojej dzisiejszej wyprawy jest Grodzisk Mazowiecki. Do przejechania mam jakieś 60 km. Nie powinno to być dla mnie wyczynem, ale jest to pierwsza dłuższa wyprawa w tym roku, więc różnie może być. Jest godzina prawie 11. O tej planowałem być już z powrotem w domu, no ale zaspałem. Dopiero teraz wyjeżdżam. Mam batony i energetyki, więc absolutnie nic nie stanie mi na drodze, ale kurtkę wziąłem niepotrzebnie. Pierwszy przystanek w pięknych okolicznościach przyrody. Muszę sprawdzić, jak jechać. 24 km do Grodziska Mazowieckiego. Jadę pod adres, pod którym niegdyś znajdowała się największa kolekcja samochodów zabytkowych w Polsce i w ogóle chyba w Europie. Kolekcja należała do Tadeusza Tabenckiego. Tadeusz Tabencki to był prawdopodobnie pierwszy petrolhead w tym kraju. Urodził się w 1910 roku i swoją kolekcję rozpoczął jeszcze przed wojną. Pochodził z bardzo zamożnej rodziny, co mu niezwykle ułatwiało tą pasję, jaką było zbieranie samochodów. Na działce, na którą jadę, było kilkaset samochodów. Czytałem w internecie i widziałem też filmy, że z tej kolekcji już niewiele pozostało. Większość została rozkradziona po śmierci Tadeusza Tabenckiego. I właśnie wjeżdżam do Ożarowa Mazowieckiego. Jak widzicie, jest pięknie. Jakie piękne kurniki. Żarty się skończyły. Wjeżdżam do Pruszkowa. Nie dość, że pod wiatr, to jeszcze pod górę. No nie jest lekko. O nie, 2.0 diesel. W ogóle patrzcie, jak w Pruszkowie jest ładnie. Jak w Toskanii. W Pruszkowie jak w Toskanii. Tak pięknie. Ja czytałem o tym, że w Pruszkowie to było na grubo, ale żeby aż tak. Tak naprawdę to jest W124 w wersji na Pruszków. Pruszków Edition. Ja naprawdę jestem w stanie polubić Pruszków. Proszę bardzo. Co tam Subaru, co tam jakiś Chevy Van. Trzy kalibry w jednym miejscu. To się nie dzieje, nie? Ja nie wiem, kiedy ostatnio widziałem trzy kalibry w jednym miejscu. Prawdopodobnie tam jeszcze z tyłu jest. Ja pierdzielę, cztery kalibry w jednym miejscu. To jest po prostu nieprawdopodobne, co tu się dzieje. To jest raj dla graciarzy. Tam stoi, nie chcę wierzyć, że to jest czyjaś posesja. Tam stoi beczka W123.
Zobaczcie, jak ładnie. Tu zielono i tu zielono. Nic, tylko jechać. Szkoda, że pod wiatr. Jechania pod wiatr to ja nawet wrogowi nie życzę. Nawet fanom BMW tego nie życzę. Naprawdę. Ale kurde, mogłem zamontować jednak to siodełko. Upiekłem wczoraj ciasto z rabarbarem. Jest to najgorsze ciasto z rabarbarem, jakie jadłem. Zapomniałem dodać cukru. Jest bardzo kwaśne. Jak mogłem zapomnieć o cukrze? Jako że jestem już blisko, to powiem może o Tadeuszu Tabenckim. Gościu rozpoczął swoją kolekcję jeszcze przed wojną. W czasie wojny handlował z nazistami, kupował od nich uszkodzone samochody. Tym samym był człowiekiem, który rozpoczął nasz sport narodowy, kupowanie gratów od Niemców. Więc generalnie Tadeusz Tabencki był śliskim typem. Po wojnie dostał bardzo dobrą pracę w Ministerstwie Transportu i też to mu pozwoliło załatwiać różne samochody taniej, sprzedawać i kupować. Startował też w rajdach Monte Carlo i tam poznawał ludzi, którym potem sprzedawał samochody. Kumplował się z synem Ferdynanda Porsche. Wybitna postać, naprawdę wybitna postać. Trochę śliski typ, ale wybitna postać zdecydowanie. Gościu miał kilkaset samochodów, ta kolekcja była niesamowita. Miał tam Porsche należące niegdyś do Maryli Rodowicz. Gościu miał samochód Romana Polańskiego, miał Mercedesy Srebrne Strzały, miał Mercedesa 500K, miał kilka Bugatti, mnóstwo, mnóstwo przeróżnych samochodów. Chcę zobaczyć, co z tego się ostało. Jestem już bardzo blisko. Nie wiem, na Google tam jeszcze była zarośnięta działka, może już jest sprzedana, już na niej dom stoi, nie wiem. Ostatni film jest sprzed kilku lat na YouTubie, jak ktoś zabiera kilka samochodów. To jest ta ulica. Poszło mi lepiej, niż się spodziewałem, bo to jest chyba tu. Nie, to nie tu. To tu. Tak, to tutaj. Nie ma już ani śladu. Tadeusz Tabencki pozostawił po sobie największą i najcenniejszą kolekcję motoryzacyjną w Polsce, która latami tu gniła, teraz wszystko zarosło i być może są jeszcze jakieś samochody gdzieś tam w głębi, ale to już nawet tego nie widać. Jeszcze jakieś pozostałości garaży. No i niestety tak się to skończyło. Ten gościu miał niesamowity wkład w motoryzację. Zachował wiele wspaniałych samochodów. Przez wojnę udało mu się w ogóle wiele przedwojennych produkcji zachować i potem też na części z nich zbił fortunę. No i niestety skończyło się jak skończyło. On planował przed śmiercią oddać swoje pojazdy do Muzeum Techniki, ale Muzeum Techniki nie miało chyba warunków, z tego co kojarzę. Nie chcieli przyjąć tych samochodów, zresztą wszystkich i tak by nie zmieścili, bo tego było naprawdę kilkaset sztuk. Planował przenieść to wszystko pod dach, te wszystkie samochody i zadbać o swoją kolekcję przed śmiercią, no ale nie zdążył. Przyjechałem sobie na jakieś zarośnięte pole popatrzeć. On ewidentnie chorował na jakieś zbieractwo i doprowadziło to do tego, że miał mnóstwo samochodów, a sam ponoć jeździł rowerem i kolejką miejską do Warszawy.
O, widzę jakąś oponę. Udało mi się zobaczyć słynną kolekcję Tadeusza Tabenckiego. Nikt mi nie powie, że nie. Tam leży jakaś opona. To ewidentnie jest opona. Zobaczmy, jak to wygląda dalej. No i tam jeszcze coś zostało, ale poza tym nic. To już prawdopodobnie nie ma żadnych samochodów. Ale chodzą plotki, że w Warszawie, na terenie Warszawy jest jeszcze pełno garaży nieodkrytych, które należą do niego i w środku znajdują się jakieś klasyki. Tu jeszcze można od tyłu zobaczyć. Tu jakiś kibel. No, tu są blaszaki. Ej! No to prawdziwy urbex. To teraz jest content urbexowy, proszę państwa. Złomiarze mieli tu prawdziwe Eldorado. Zobaczmy jeszcze tutaj. A! Ja się na urbexie znam. Jakieś kawałki niebieskiej skóry, na pewno z samochodu. Tutaj jest mnóstwo jakichś skórzanych elementów. No jeszcze dużo rzeczy jest z samochodów. To jest na pewno fotel albo tylna, nie, tylna kanapa. Tam są jakieś wycieraczki, plastiki. Tam widzę dalej jakiś fotel. No na pewno tu jeszcze ciekawych artefaktów można by znaleźć, ale jakoś nie chce mi się tego szukać. No i tyle zostało. Kurde, jakie to smutne. Tyle pozostało z największej kolekcji samochodów zabytkowych w Polsce. Serce krwawi po prostu. Wiele czynników doprowadziło do tego, że to tak wygląda, jak wygląda. Kurde, on miał to samochody za grube tysiące. Naprawdę to były milionowe kwoty, to wszystko, co tutaj stało. Więc jakby sprzedał kilka z nich, miałby kasę na wynajem jakiegoś miejsca, żeby te samochody trzymać przynajmniej pod dachem, w suchym miejscu. Super się tu jedzie na takich wąskich oponach. Bardzo dobrze, że zmieniłem na wąskie teraz. O. Miałem tu opony 40, a teraz mam 30 i gładkie, bez żadnej kostki. Jeździ się super po asfalcie, ale w takich miejscach to jest źle. W ogóle wyremontowałem cały rower. Wymieniłem te wszystkie piasty, kasety, jakieś inne, nie wiem, ja się nie znam na tych. Łańcuch nowy kupiłem, wszystko nowe. I coś kurwa skrzypi jak... Znaczy, coś skrzypi, jak ruszam plastikowymi podstawkami pod buty. O, to wtedy skrzypi. A nie powinno. Ja to mam ostatnio pecha do tych swoich maszyn. To zobaczycie w następnym odcinku, do czego nawiązuję. Zobaczcie, w Grodzisku, czy też pod Grodziskiem jest taki przepych. Ludzie mają swoje autobusy. Tak jest tu bogato. Już wiem, że popełniłem błąd, głupi błąd, którego będę mocno żałował. Nie użyłem kremu z filtrem. Za każdym razem to samo. I potem jestem opalony jak budowlaniec. Co roku to samo. I potem tego nie dasz rady wyrównać przez całe lato, bo różnica jest zbyt duża. Będę biało-czerwony. Jak to jest, że jadę w przeciwnym kierunku, a dalej mam pod wiatr?
Pokazałem wam content rowerowy? Pokazałem. Czy pokazałem wam content urbexowy? Pokazałem. Ciekawostka historyczna jest. Czegoś się nauczyliście? Tak. To ja już mam prawie wolne. Muszę tylko wrócić do domu. I teraz ten jeden najważniejszy dylemat. W lodówce mam AP, IP, Gosę i Sauera. Które z nich wybrać jako nagrodę za tą wspaniałą podróż? Tylko takich dylematów wam życzę. Jak jechałem tędy wcześniej, wiatr wiał na mnie. Jak wracam w przeciwnym kierunku, wiatr wieje na mnie. O co tu chodzi? Remont drogi, nie mam jak przejechać. Świetnie. To jest właśnie to, co lubię najbardziej. Muszę się dostać tam, a wszędzie siatką zajebane. Ale, patrzcie na to. Jolo. Ja byłem na Giewoncie, ja się niczego nie boję. A jeszcze w tym roku będę na Rysach, to już w ogóle. Ciepły, taki lubię najbardziej. Te ostatnie kilometry to są najgorsze. Człowiek już myślami jest z piwem w ręku na kanapie. Jest najgorzej, ale już właśnie wjeżdżam na Wolę. Cudownie. No i proszę, wyszło więcej niż myślałem, że wyjdzie. 70 kilometrów. No i fajnie. No i cześć.